Hej, hej, witam was na naszym kanale No
No
No to
to Gramy!
to gramy!
gramy!
A dzisiaj będziemy grać w takie obby dla dwóch osób i będę grała tutaj ja oraz Agatka.
Agatka!
Agatka nasza zawodniczka. No dobra, powiedzcie mi, dziewczyny, pokrótce, o co tutaj w tym wszystkim chodzi.
Tak. E, czyli może tak jakby już y, pokażmy to, pokażmy i o tym troszkę opowiedzmy. My już z Agatką przeszłyśmy pierwszy poziom, czyli taki samouczek i zapraszamy tutaj teraz na drugi, który nazywa się Równowaga.
Równowaga. Wow, Agatka, dasz radę tutaj w tej równowadze?
Okej. Czyli tak, ogólnie chodzi o to, że potrzebujemy tutaj dwie osoby, bo zobaczcie, Agata, nie wchodź na razie.
Aha.
Samemu nie trzeba, bo widzicie, jeszcze trzeba, żeby druga osoba stanęła. O, i dopiero wtedy trzeba, tylko tutaj jakaś dziewczyna.
Moż, aha, dopiero można wejść. Dobra, spoko.
Okej.
A, i macie parę sekund, żeby przejść.
Okej, trzy, cztery.
Cztery, dobra.
Stajemy i biegniemy, biegniemy, szybko, Aga.
Stajemy i, i biegniemy, Agatko. Szybko, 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 żeby to... Żebyś przeszła. Przeszłaś?
I teraz patrzcie.
I tutaj trzeba na kogoś głowę.
A Agatka przeszła, czy nie?
O, jestem, ja też jestem.
Okej, ja jestem. Tak, Agatka jest.
Dobra.
Okej.
Jest, dobra.
I ja tutaj sobie, albo teraz Monika, dobra, Monika.
Dobra. I widzicie, ja tutaj teraz muszę polecieć.
No.
Tu i coś klikłam. A, czyli to.
Dobra, już nie musisz, już nie musisz. Już patrzę.
Agatka, leć do tych zielonych.
Dobra, lecę do
A ty biegniesz ten,
I ja tutaj przychodzę.
tych zielonych.
Tak, i
tędy, tak?
Y,
Tu
ja tędy.
no, ale...
znowu jest jakiś przycisk.
Tak.
Naciskasz, a nie trzeba, żeby to dwie osoby nacisnęły naraz?
Czekajcie. Sorry.
O nie, no spadłam!
O nie, bo ja chciałam ten, nie wiedziałam. Dobra, idź z tym gościem i leć, leć, Aga.
A bo to chyba nie wiadomo.
Widzicie, dlatego ogólnie jedna osoba już tak jakby umrze, to już druga też. Dlatego okej.
Dobra.
Lecicie. I teraz y, wciskam zielone. Leć, Aga.
Okej, ale nie zatrzymuj, okej?
Nie, nie zatrzymuj, bo...
Aha, tam i Agatka teraz po tym zielonym biegnie.
Tak, widzicie? O tutaj, widzicie, troszkę z daleka, ale po prostu...
Aha, czyli ty po prostu jej tutaj robisz takie jakby przejście.
Okej, i teraz biały.
Okej, i biegnij, i biegnij, musisz teraz szybko biegnąć.
A teraz Agatka białe ma i... Agatka jak szybko skacze, jak pięknie, bardzo ładnie, Agatko. Bardzo dobrze,
Teraz to...
I bie- leć do białego.
szybciutko. A skąd Agatka wie, gdzie to biegnąć? No dobra.
Tylko... Yy, okej. Zaprosimy kogoś z tego serwera.
Okej.
Okej, o nie. Czyli tak, teraz mamy problem, bo to chyba nie ta... O, ja już.
I teraz ty z powrotem tutaj do startu.
Tak, tylko że tutaj już Agaty nie ma.
No dobra, i gdzie jest Agatka?
Bo my to zrobiliśmy źle. Bo powinniśmy na... Ja powinnam, Agatka tam by przycisnęła i ja bym poszła tam.
No właśnie, też tak mi się wydaje.
Ale jak ona by potem wróciła?
Jakoś pewnie to, to jest zrobione, że można, więc spróbujcie może jeszcze raz.
Dobra, Aga, wróć tutaj do tego drugiego.
Spróbujmy jeszcze raz.
Okej, jeżeli to się nie uda, to po prostu się nie uda.
Dobra, poczekaj, muszę sobie... Gdzie to jest? A, dobra, tutaj.
Ło, ktoś tutaj w trzy sekundy to zrobił.
No nieźle, nieźle.
Czy w trzy minuty? Nie no, w trzy minuty.
Chyba raczej minuty, no bo to w trzy sekundy raczej nie.
Nie no.
No dobra, gdzie jest Agatka?
Aga, dobra,
No
Jest Agatka,
chodź.
jestem.
Lecimy.
dobra, pojawiła się.
Okej, i nie ma teraz ludzi, to już jest łatwiej.
Szybciutko.
Okej, lecimy.
No, stajemy i teraz biegniemy. Szybko, Agatko, żebyśmy tutaj nie spadli.
Lecimy.
Dobrze, bardzo dobrze. Teraz tu.
Aga, idź po mojej głowie. Okej.
Dobra. A
Okej.
I Agatka musi teraz tam wejść na górę i włączyć taki różowy przycisk, żebym ja tutaj mogła.
Monika? A i, przy... A, i przycisk, właśnie. I teraz Monika może wejść.
Okej, i teraz nie wiem, jak to zrobić.
I teraz, Agatko, pójdź tam.
Ale nie, bo ja się, bo ja się zalaseruję, bo ja nie, nie umiem takich
O nie!
Nie umiesz tego przechodzić.
parkurów.
Dobra, czyli ty leć tam.
Jakby ja tak...
No to dobra, no to Monika.
Ty leć na zielone, tylko poczekaj.
Monika musi przejść.
Tylko nie opuszczaj, bo wtedy spadnę i będziesz ty musiał.
No właśnie, musisz tutaj, Agatko, cały czas stać. Znaczy Monika, musisz cały czas stać i y, właśnie zrobić y, Agatce przejście. Agatka idzie teraz po tych zielonych y, łamańcach.
Okej. I teraz ja muszę lecieć.
Oj, o, czekaj.
A nie, i od początku.
Nie, i od początku. I już musimy zatrzy- zaczynać od początku.
Jejku, jakie... No nie, znowu Agatko, wiesz co, ja wiem, tu po prostu trzeba współdziałać, tu trzeba cały czas między sobą...
No to Aga, spadaj. Dobra, teraz już tak serio. Dobra, ja lecę teraz na prawy, ja teraz na prawe
Dobra, jeszcze raz, spróbujmy.
Jeju.
skrzydło.
Ojej.
I leć.
Dobra, uwaga, i lecimy, szybko.
To jest mega trudne, dlatego nie wiem, czy to w ogóle nam się uda.
Szybko, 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 Agatko. Dobra, teraz ty wskakuj na głowę. Dobra, Agatko, poczekaj, Monika ci tu naciśnie przycisk i...
Nie, ale ona już tutaj jest.
A, jest, już jakoś się jej udało. Jak to?
Jakoś jakby wyszłyśmy razem.
Nie wiem. Dobra, spoko. Teraz Ag- Monisiu. No dobra, naciskaj, pokaż, jak tam Agatka przechodzi, przechodzi.
Tam, widzicie, tutaj.
No, dobra.
I nie wiem, poczekaj, Agata, nie wciskaj, nie wciskaj. Nie wiem, jak to musimy zrobić, poczekajcie.
Nie, no dobrze. Tak, dobrze, Agatka niech przyciśnie.
Ale jak ona potem tutaj przyjdzie? Jak nikt nie będzie trzymał zielonego, tak?
Jakoś, jakoś się przyjdzie. Dobrze, przyciśnij, Agatko, biały.
Dobra, przycis- przycisnęłaś?
Przyciśnij biały. I teraz Monika zejdzie na dół i wejdzie tutaj. A zaraz się okaże jakoś, jak to zrobić, żeby no i Agatka przyszła. Poczekajcie. Widzicie, jest chwila, sekunda.
Okej, i co teraz?
Ukończyłeś poziom dwa i mamy jakieś nagrodę.
I co? I Aga, co ty masz?
A Agatka co ma?
O nie, poczekajcie.
Agatka cały czas jest na przycisku.
Widzicie? Mamy... O nie, no i co? I zaczynamy od nowa, czy jak to trzeba przejść? Czekajcie.
Czyli o co tu chodzi?
Dobra, poczekajcie. Tu jest jakaś dziewczyna i może jakoś to sobie zrobimy takie, wiecie, hop siup, że ta dziewczyna nam tutaj pomoże.
Jejku. A może po prostu we dwie musicie wtedy... A, bo tam był czas, wiecie?
Tak, ale nie zdążymy.
Tam był czas w tym momencie.
Ale dziewczyno, no poczekaj!
No ale przecież ona ci nie pomoże chyba, tak?
No musi mi pomóc, bo inaczej nie wejdziemy.
I, I to chyba trzy osoby muszą.
Ona sama chce wejść.
Jedna stoi naprzeciwko, jedna i...
Mm. O, ale niech ona mi włączy. Proszę, dziewczyno, jesteś dobra.
Ciężka to gra, nie, Agatko?
Jest. Dobra, czyli tak.
Dobra, ktoś włączył.
Ona... Leć tam, leć. No dziewczynko.
Czyli tu można pomagać też innym osobom, nie tylko swojej grupie.
Dobra, mam pomysł. Aga, przejdziesz.
Dobra. Ale co?
I tylko wciśnij biały przycisk.
E, dobra.
O nie, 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 nie przechodź.
O.
Kurde, nie wiem, o co jej trochę chodzi.
Nie, musisz, Monisia... Nie, Monika, ja wiem, jak to trzeba zrobić.
Tak.
Zobacz, bo musisz, Agatko, zejść. Musisz na razie, Agatko, zejść z przycisku.
No ale... Okej, zeszłam, no.
Zejdź na razie z przycisku.
No.
Dobra, i teraz tak, Monika musi pójść na zielony, musi cały czas trzymać zielony przycisk. I e, teraz tak, no przyciśnij, przyciśnij zielony. I teraz tak, Agatka e, naciska biały i szyb...
A ja?
I teraz szybciutko biegnie Agatka.
A ja? A ja?
Biegniesz, Agatka, do białych drzwi, a teraz Monika, ty też. Tylko poczekaj, dobra, bo już, no nie, no znowu się nie udało.
No i coś mi się zrobiło.
Chyba za wcześnie, Monika, i Agatka spadła, tak?
No nie, Aga wraca.
Nie, jest. Albo ty, ty dotknęłaś chyba czerwonego, prawda, Monika, tego laseru.
Co to ma być? Do, do, dotknęłam.
No właśnie.
To...
Ciężkie to jest, powiem wam, ciężkie. Wydaje się fajne, ale tu
Aga,
A nie, a
trzeba...
wracaj, Aga, wracaj.
nie możesz wyjść? Ale ty możesz wyjść.
Tu trzeba tak.
A, bo ja już mam sklejmowany kolejny level.
Tak?
Chyba.
A...
Masz...
A Agatka?
Tak, mamy!
Je, ja też mam, ja też mam, dobra.
Aga też. Dobra, czyli jest git. Dobra, ludzie.
Czyli to po prostu można tak jakby, to chyba po prostu chodzi o to, żeby tak jakby, wiecie, takimi turami, wiecie. Dobra, podnieś.
Mhm. Czyli następna, tak? Następny, następny poziom.
Tak.
Podnieś, okej.
Dobra, słuchajcie.
Okej. Czyli tak, Aga, leć, leci.
Przejdźmy tak, oj.
To może ja pójdę pierwszy, dobra?
Wow, wow!
Aga, ja pójdę pierwszy, żebym ja tam widzom tak jakby relacjonowała to wszystko. I teraz...
Dobra. No i co? I tutaj już jest niestety... A, dobra, jest zrobione.
O! Dobra, bo ja to...
I biegniemy, biegniemy, Monika.
Okej, i kolejne.
Teraz co?
I teraz hop.
Jeszcze raz? Jeszcze raz. Aha, Agatka musi po prostu...
Okej. I jeszcze kolejne.
Dobra, Agatka znowu. Ale współpraca między wami jest bardzo dobra, super.
Tak, bo tak trzeba zejść i wejść, hop.
Kolejne, kolejne.
I jeszcze raz. Dobra, świetnie, Agatka, bardzo dobrze.
I teraz ja ci. Zejdź z przycisku. Hop.
Aha, i teraz Monika tobie.
Mów jak przejdzie.
I musisz zejść i wejść.
Okej, hop, hop. Wiem, wiem.
Dobra.
Widzimy tutaj Agatkę.
Bardzo dobrze. Widzimy Agatka, Agatka się wspina po schodach. Dobra, znowu Monika musiała zejść i znowu wejść.
Leć. Fajnie to.
Bardzo fajne, bardzo tutaj musi być y, dobra współpraca i komunikacja między sobą.
I to serio trzeba tak myśleć.
Tak, tak. Dawaj, Agatka, dawaj. Do góry, do góry.
Dobra.
Bardzo dobra, jesteście we dwie tutaj.
Dobra, teraz...
Teraz ja mam tam polecieć. Dobra, ja tędy pójdę, bo to jest trudne i nie wiem, czy, ci, ty, czy ty to, Aga, przejdziesz.
Dobra, ty pójdź.
No dobra, Monika skacze teraz po tych parkurkach, po tych różnych takich konstrukcjach. Musi przejść do żółtego przycisku. Co zrobi ten żółty przycisk? Zaraz się dowiemy.
Otworzę Adze tam, Aga.
A, Agatka tutaj może przejść.
Leć i poczekaj tam, dobra? Poczekaj chwilę.
I Agatka, no i teraz z powrotem.
O nie, Boże, ja myślałam, że ci to...
Ale ty nie przejdziesz, Monika, bo nie masz teraz żółtej, żółtej platformy.
Wiem, bo Aga mi włączy z drugiej strony.
A, z drugiej strony. Dobra, ale to jest fajne i skomplikowane.
Ale tu nie ma żółtego.
Dobra, Aga, włącz któ- któryś... Yy...
Oj.
A, o tutaj, Aga, musisz przejść przez tą lawę.
Agatka idzie tutaj do fioletowego przycisku. Uważaj, Agatko, na te czerwone yy, lawy.
Dobra. Aga tam już poleciała. Okej, i czekaj, stój.
Bardzo dobrze. O, i teraz Monika. Wow, super, świetna współpraca.
Okej, i Aga wraca. Wracaj.
Wracaj.
Poczekaj, bo ja tu mogę...
Dobra, i tutaj ogólnie...
I od początku.
Od początku, Agatko?
Tak.
Aga...
A co się stało?
No bo ja
Weszłaś?
Przegrała. I ja
spadłam.
A, weszłaś.
też muszę.
No to dobra.
Czyli widzicie, tak jakby jest taka trochę wkurzająca dla niektórych. Dobra, leć pierwsza. Wkurzająca może być dla niektórych ta gra, no bo wiecie, no.
Cały czas trzeba powtarzać wszystko, nie?
Przejdziesz już do końca, bo tam już był ostatni etap byłby.
No. I cały czas trzeba się zastanawiać, yy, co zrobić, prawda? To jest takie troszeczkę, no, logiczne.
Dobra, Aga.
Jesteś na samej górze, Agatko, czy jeszcze nie?
Nie, jeszcze jeden.
Jeszcze Monika raz.
A.
Jeszcze musisz wejść, dobra.
I już.
I dobra.
Dobra, i włączaj.
I teraz, mm, teraz Agatka włącza, Monika przechodzi, dobra.
No. Mam pomysł, Aga, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra, włącz.
No.
Włącz.
Och,
Oj, sorry.
Dobrze, do, dobra, włącz.
ale nie te już, widzisz? Włączają się już te.
Aga, i już, dobra.
No to musisz kilka razy może.
No i kolejne.
Może kilka razy. O, dobra, teraz, teraz.
On ist... O, o, bo jakaś dziewczyna tu włączała.
O nie, jeszcze raz, jeszcze raz, Agatka. A właśnie, bo tu widzicie, inne osoby mogą...
Dobra, Aga, włącz.
Dobra, teraz, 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 teraz.
O, o!
Dobra, super.
Jest, dobra, i kolejna Aga, włącz.
Następne, jedziemy.
Nie! Bo widzicie, już
Nie!
Nie!
przyszła jakaś inna dziewczyna i tutaj już w ogóle się nie da.
A, in, czyli inni za...
O, i Monika, hej. O, tu jakaś fanka nasza.
Monika, hej. Nasza fanka, dobra, pozdrawiamy.
Ojejku, no i co teraz?
Pozdrawiamy cię.
I to już...
Pat, Patty, tak? Jak
Tak,
Co teraz?
Patty.
fanka.
I co teraz mam ci włączyć?
Pan Patty.
Właśnie nie wiem i musisz teraz chyba coś... Ale widzicie, już jest więcej osób, wszyscy klikają przycisk, no i już jest po prostu wszystko, wiecie, do bani, tak jakby.
Już jest do bani, aha, czyli im, im więcej osób tutaj gra, tym jest trudniej cokolwiek.
Ale dobra, no to Aga, yy, wchódź na przycisk.
Okej.
O, dobra.
No Agata!
Oj, no bo nie
Aj, co się dzieje?
Dlaczego schodzisz?
widziałam.
Dobra, stój, niech ona...
Jeszcze raz, jeszcze raz, próbujmy.
Ten, dobra, i kolej, na kolejny.
Dobra, jesteś, Monika. Na kolejne. Dobra. I szybciutko Monika do góry.
Na kolejny.
Dobra. I na kolejne. I
Nie.
Nie!
aj, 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 aj.
Dlaczego nie włączyłaś?
Jak to się stało? No włączyła Agatka, tylko nie wiem, jakoś zniknęło to.
No bo ta dziewczyna tutaj włącza, jakoś dziwnie
Aha.
Jejku, no i co teraz?
trzyma.
No dobra.
I widzicie, i ona ciągle trzyma i już nic nie zrobimy.
I nie chce skoczyć? I naprawdę jak inne osoby? Nie powinno tak być.
No chyba tak.
Mi się wydaje. A Agatka?
No kurde, no ja cały czas klikam.
No i widzicie?
Nie udaje się. Nie udaje się.
Przycisk.
Agatka.
O, jest, jest, jest! Nie,
Wow, znowu!
Nie!
dobra, to się... Nie, tata, to się nie uda.
Nie, naprawdę jest tu ciężko. Bardzo tu jest. Nie, nie, nie uda się.
A to ten gościu naklika
Dobra,
No dobra.
jakiś.
teraz Monika, masz zielony.
Zejdź ty z tego.
Ale nie, bo to mi... Bo to mi widzisz już...
Przycisk.
O, aj jejku, no nie, no im więcej osób, tym jest trudniej.
No. Aga, trzymasz?
Trzymaj, trzymaj.
No ale to jakiś gościu trzyma. Jakiś gościu trzyma to, Boże.
No i co tu się dzieje, dziewczyny? Jakoś...
Odsuń się, no patrz.
No, nie chcę zejść. Nie chcę zejść.
Tak, nie chcę zejść.
O, Agatko, to weź go popchnij może.
O, i widzicie, tak jakby ja teraz włączę.
No ale to się tak nie da. Idź sobie.
Nie da się. Dobra, słuchajcie, ta gra jest bardzo dziwna, bo ja myślałem, że tu po prostu grają dwie osoby, no i e, one sobie tak,
Ja.
Tak, że tak jakby sparowane to jest.
ta, sparowane, a tu się okazuje, że inne e, osoby też mogą naciskać te przyciski i po prostu przeszkadzać.
No, dobra, nie wiem.
Bardzo dziwna ta gra.
Co robimy?
Nie wiem.
Nie wiem, może po prostu spróbujmy jeszcze, jeszcze chwilkę.
Dobra.
Spróbuj, Monika, patrz, jest zielone.
Aga, trzymaj!
Ale to ten ale to ten
Aj!
Puść.
gościu!
Gościu wsiadł i po prostu już...
Nie, no co za jakiś gościu.
Ja nie mogę tak zrobić.
Nie.
To weź mu tam pomóż z kolejnym, to se pójdzie.
To i.
Pomóż.
No tak, no to nie skacz na niego.
No i spadłam sama.
Dobra, to dobrze.
A, i znowu Agatka tutaj jest. Dobra, na sam początku.
Dobrze. Aga.
No to dziewczynki, próbujemy jeszcze raz. Próbujemy po tych zielonych schodach. Było fajnie, było już bardzo dobrze.
Kolejne. Dobra, Aga, zaraz mi podtrzymasz.
Agatka? Agatka, wskakuj, wskakuj, Agatka.
Aga, i teraz musisz wejść. Wejdź.
Nie.
Dobra, i zejdź.
Zejdź i jeszcze raz wejdź. Dobra, i teraz Monika, szybko.
Okej, i stój, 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 błagam, stój.
Stój, stój, stój.
Okej, i zejdź i ze wejdź.
Dobra. I teraz skocz. Skocz, Agatko. Dobra, i wchodzimy.
Okej.
Bardzo dobrze, Agatko, zaraz ty wejdziesz na górę.
I kolejne.
Bardzo dobrze. Współpraca jest bardzo potrzebna. Tutaj nasza fanka też biegnie za nami.
Kolejne.
I jeszcze raz, Agatka. Bardzo dobrze, świetnie. Teraz dobrze sobie to radzimy.
Okej, i kolejne.
Bardzo dobrze.
Okej, dobra, Aga, teraz ja tobie. Nie, dobra, dobra, leć, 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 żeby ona...
No ale nie.
No bo ona...
Dobra, dobra, poczekajmy.
No.
Agatka już idzie.
No ale dlaczego?
Jest zielone, znowu możesz, Agatko, iść. Bardzo dobrze. Agatka jest coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej.
No, szybko, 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 szybko,
Ła, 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 ła.
Ła, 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 ła.
bo ta dziewczyna bardzo sz...
No.
No, Agatka, tu emocje.
A bo ona na ciebie patrzy chyba.
Ona chyba patrzy i pomaga tobie, wiesz? Dobra, jedziemy. Dziękujemy bardzo, nasza fanko, za to, że tak nam pomagasz.
Okej.
Bardzo nam się to podoba.
Okej, dobra, teraz ona... O, już spadła nasza fanka.
Nasza fanka spadła.
Dobra, Aga...
Mm.
Y...
Oj, a mogę ja tu pójść? Tylko nie wiem, czy ja się nie wywalę.
Ag...
No, to może niech Monika pójdzie
Aga, dobra. Bo...
Ale nie, bo ja, bo ja i tak się
tędy, wiesz?
No to lawa jest prostsza.
te... Ale tam, tam się też y, przewróciłam.
Ale ona jest pro... Ale Aga, to jest trudne, bo tu ci tak jakby tnie.
No Agatko, tutaj nie jest łatwo, bo widzisz, tutaj jest ciężko skoczyć.
Leć.
Zobacz, masz żółtą platformę już uruchomioną, możesz biec. Dobra, teraz naciśnij swój przycisk, Agatko, taki, żeby Monika mogła wejść do ciebie i zaraz zobaczymy, co tam będzie dalej. Może, może przejdziemy na dalszy poziom, na dalszy level.
O, jesteś Aga i stój.
Dobra, super, stój, Agatko.
Okej, chodź.
I hop. Dobra, i spróbuj teraz wrócić, Agatko.
Teraz.
Powolutku, spokojnie, skoncentruj się. Oh no!
No bo mi spacja nie działa i mam spocone ręce.
A ja już...
A, spocone ręce, bo jest gorąco, jest stresująco.
Widzicie? No i widzicie, i już ja ten, i
No niestety.
Eee, może, a, a może już y, możemy wrócić?
już musimy zatrzymać.
Chyba nie możemy wrócić.
Mo- możemy! Czy chcesz iść do...
Nie, bo...
No,
A, tutaj trzeba dwa przyciski, tak Monika w tym momencie nacisnąć?
Tak, dwie osoby.
No właśnie, a Monika, a Agatka jest niestety na samym początku.
Dobra.
To co, jeszcze raz?
Aga, gdzie jesteś?
Ostatnia szansa. Hej, hej, ktoś tam nas pozdrawia. My pozdrawiamy was, yy, kochani. Dobra, szybciutko. Monika, dawaj po tych zielonych schodach.
no to nie ma sensu.
Nie ma sensu, mówisz, Agatko, no może to będzie miało jakiś sens, jeżeli to w końcu przejdziemy, wiesz?
Tak.
Zobaczcie, ile ludzi, każdy czeka, aż y, schody będą zielone. No, każdy stoi i wypatruje. Dobra, super, Monika.
Dobra, jesteś. Dobra, Aga, ja ci teraz ten. Ja ci teraz będę...
Teraz y, pomagamy Agatce, pomagamy Agatce.
Dobra, dawaj, dawaj, biegnij. Kurde.
I co, spadła?
Jesteś? Jak tam?
Jestem.
Jesteś, idziesz, idziesz dalej? Dobra.
Uuu, idę. Wow. I no.
Czekaj, bo tu ktoś jeszcze...
No dobra, Agatko, musisz poczekać, bo jeszcze ktoś skacze, wiesz?
Poczekaj, Agatka.
Ktoś inny skacze i dlatego... Dobra, teraz Agatka...
Teraz wow, no i
Nie, nie no, spadła
Nie, no bo ta
spadłam.
Agatka.
dziewczyna tutaj, chodź ten.
No jest ciężko, bo każdy by chciał pomagać.
O, widzicie, widzicie, jak ona skacze, no i...
Słuchajcie, to jest ta, ta gra, ta gra jest taka, że każdy chce pomagać, ale może czasami przeszkadzać przez to, że, że tak pomaga, prawda? Bo gdybyście były tutaj tylko we dwie, to bez problemu by to, to się zsynchronizowało.
O, i tutaj ktoś... Ktoś stoi i...
No właśnie.
Dobra, Aga.
No słuchajcie, ta gra jest bardzo emocjonująca. Agatce nawet spociły się rączki.
No ale kur...
No ale trudno, trudno.
Widzicie, bo tutaj już jest jedna taka jakaś, kurde, taka osoba, która przeszkadza. O, i stoi sobie, i tak sobie skacze.
No tak, i stoi i właśnie już jest źle. Tak, tak, tak. Słuchajcie, piszcie nam w komentarzach, czy...
A, no i spadłam.
Znowu Agatka spadła. Piszcie nam w komentarzach, czy, czy wy grać, graliście w tą grę i jak daleko przeszliście, na którym poziomie jesteście. Bardzo jesteśmy ciekawi, czy udało wam się troszeczkę lepiej niż nam, bo nam tu, tutaj dzisiaj było troszeczkę słabo. Jeden level przeszliśmy, ale tutaj już nie dajemy sobie rady. Słuchajcie, dziękujemy wam bardzo, że oglądaliście ten dzisiejszy filmik. Piszcie w komentarzach, czy nagrywać może jeszcze jakiś odcinek właśnie z tej gry.
Oj.
Słuchajcie, no i oczywiście prosimy was o subskrybowanie kanału No to Gramy, no i klikanie łapek w górę. Klikajcie też w miniaturki filmików, które teraz widzicie na ekranie. Oglądajcie inne filmy na kanale No to Gramy.
To gramy.
Żegnamy was, kochani widzowie, do następnego razu. Cześć, pa pa!
Pa, pa!